Droga użytku rolnego, która będzie mi wychodziła z miejscowości Chróścice, nam, tak, nie tylko mi, z miejscowości Chróścice i co jest dla nas bardzo ważne, to jest droga równoległa do drogi wojewódzkiej cztery pięć siedem. Więc cały ruch, który trwa na tej drodze, jeżeli chodzi o ciągniki, o maszyny rolnicze, będzie mógł prowadzony być tą drogą. To nie jest żadna rewelacja, droga ma szerokość dwa i pół metra, tak? Ale ona jest równoległa, więc rolnicy nie muszą wyjeżdżać na główną drogę. No i w związku z tym, wiadomo, im się lepiej jedzie, kierowcom innym się lepiej jedzie, a zagrożenie maleje. Odcinek w granicach kilometra, dofinansowanie rzędu dwieście pięćdziesiąt tysięcy. My dokładamy ponad drugie tyle, żeby to funkcjonowało i służyło mieszkańcom. Przybywa sprzętu i gabarytów sprzętu, którymi oni się poruszają na, na tych drogach. Ja pomijam już kombajny, ale teraz każdy ciągnik wygląda jak mały helikopter, tak? Nie ma co ukrywać, że jest to konkretna maszyna z takim wyposażeniem, które blokuje w jakiś sposób normalny ruch na drodze, a tu nie należy winić rolników, tylko robić wszystko, aby pomóc im w tym temacie. Ja życzyłbym sobie, aby równoległy ciąg do drogi cztery pięć siedem czy do drogi cztery pięć cztery był, jeżeli chodzi o transport rolny, bo to wtedy wspomaga bezpieczeństwo na, na drodze. Te drogi rolne są nie tylko wykorzystywane jako droga do użytku rolnego, ale to może być również, równo, również ścieżka rowerowa, gdzie nie trzeba jechać wzdłuż głównej drogi, tylko można jechać polami i dojechać do tego samego miejsca, do którego się chce.